I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'm gonna.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Regden M, a to jest gra Neverwinter Nights dwa. Jest to trzeci odcinek i powiem szczerze, gra się zacięła. Żadnym sposobem czarodziejem nie mogłem obejść te, tego, yy, więc zmieniłem na klasę Paladyn. Nie będziecie mieli chyba tego za złe, co nie? Chcę po prostu to przechodzić, a nie zostawać tutaj ciągle. Dobra, teraz tutaj. I teraz będziemy odpierać atak ich, czyli fale i tak dalej i tak dalej. No. E, tu już nic nie ma. Jeszcze tamtemu pomogę, żeby tutaj było ich więcej.
I ogólnie jak byliśmy tym magiem, to nie mogliśmy tego robić, a jak jesteśmy paladynem, to teraz można to robić. Nakładanie rąk czy coś takiego.
Dobra robota! Teraz dobrze, strażnicy! Przygotujcie broń i chodźcie! Najwyższy czas, żebyśmy stawili opór.
Oj, czarny to widzę. Ile ludu. No i mnie obkrążyli. Ech, dobra. Tego mamy na skraju śmierci. Ale ciągle nam unika tego wszystkiego. O, dobra, dostał. Teraz tylko kolcoskóry. Ja, ja,
Nadciąga kolejna fala! Przygotować się do bitwy!
jemu też zajmiemy. Dobra. Szary krasnolud. E, I teraz trzech mnie atakuje. Dobra, że mi tutaj pomogli, okej. Szczątki to może jest to po kolcoskórym. O, długi miecz, o właśnie. Aha, jeszcze tutaj tu jakiś został. Dobra.
Kolejni? Przegrupować się! Na krew Cyrika! Wdzierają się do domu Starlingów. Jeśli nie powstrzymamy kolejnej fali, mogą opanować całą wioskę.
Chodźmy. Jeśli się pośpieszymy, zatrzymamy ich, nim odnajdą dzieci. Wiedziałem, że mogę.
Przydałby się nam twój miecz, ale...
Ale i tak sobie dają radę. No. Dobra. Tutaj już Bevil Region dzięki rosyjskim Żołądkiem królem dzieci i wyszło zobaczyć, co się stało.
Dzieci. To już. Dobra. Jak mo- można nazwać psa Nasher? Nie, po prostu spoiler alert, tu jest, yy, ale to i tak byście się, się szybko dowiedzieli. Tu jest yy, ten lord, który tak się nazywa. Nasher. Tylko tyle ze spoilera. No i tym mieczem wszystko trafiam, kurde. I to da się przeżyć, kurde. Tutaj są niby te dzieci, dobra, chodź. Cyk, cyk. Dziecko. Hurra! Kogoś już. Mam ich zwłoki, hurra! Hurra na mnie. Całym miesiącem. To nie jest zabawa, bądźcie cicho. Jak żarty się bawi. W czekaniu czasu. Ten pośle. Uuu. Dopadli je. Co? Nie, mamo, nie. Bądźcie cicho, koniec żartów, Layton. Tylko żar- Layton tylko żartuje. Śmiali się wszyscy. Nie, wcale nie. Żartujemy. Dobra, już. Już. Dobra. Teraz wychodzimy. Idziemy dalej stawiać czoło najeźdźcom. Dobra. Cyk. On ciągle dostaje nowy poziom. Ciągle mi o tym przypomina. Pearson nie żyje. Uuu, już ktoś tutaj nie żyje. Leczenie jego.
No kurde, traf go. No. Teraz tego. Dobra, teraz tego. No, dajesz. O, dobra. Dlaczego mam, dlaczego mi tak nie trafia nim, kurde? O, dobra, już trafiłem. Ciekawe, co będzie za chwilę. No, atakujcie, no.
Ach, dzięki Bogom, że to już koniec. Nie utrzymalibyśmy się o wiele dłużej.
Surprise!
Dagan!
Wiele przelano dziś naszej krwi. Odpłaćmy wrogowi z nawiązką.
Ten tego fajnie. Ten kolcoskóry za mną biegł ciągle tutaj. I już nie żyje. <clears throat>
To już ostatni z nich. Przynajmniej na razie. Zbierz rannych i umierających. Zobaczmy, ilu uda nam się wyrwać ze szponów śmierci.
Ups.
Dzięki Bogom, że udało nam się ich zatrzymać w gospodarstwie. Ilu straciliśmy?
Jana, Werę, Piersona.
Co to właściwie były za stwory? Nigdy nie widziałem niczego podobnego.
Nazywa się ich kolcoskórymi. Ich gatunek rzadko widuje się w tej krainie. Mieszkają gdzieś poza nią.
Zatem co na dziewięć piekieł robią tutaj?
Lafander nie ujawnia mi wszystkich tajemnic. Musimy polegać na naszej sile.
Jeden z krasnoludów wspomniał, że czegoś szukali. Czy ktoś wie czego?
Chłopcze, chodź tutaj. Widzę, że nic ci nie jest. Wielu nie miało tyle szczęścia. Dla niektórych to była ostatnia noc. Rozumiem, że zginęła twoja przyjaciółka. To tragedia. Słyszałem, że była obiecującą młodą czarodziejką.
No niby tak.
Tak, ale rozpamiętywanie straty niczemu nie służy. Nadal jest dużo do zrobienia. Nie mam czasu na rozmowy. Jest wielu rannych. Masz zadanie do wykonania i to dziś w nocy. Ci kolcoskórzy przybyli tu, żeby coś odnaleźć, a ja obawiam się, że wiem co.
O ja. Prawie ze sobą nie rozmawiaj, no postanowiliśmy wszystko wszystkim powiedzieć.
Nie czas na czcze rozmowy, trzeba działać. Istnieje pewien przedmiot. Srebrny okruch. Dawno temu ukryłem go w starych kamieniach poza miastem. Obawiam się, że to właśnie on mógł przyciągnąć tutaj te stworzenia.
Dobra. Ty tam go ukryłeś, czemu sam nie pójdziesz? Dawno masz te, ten okruch. To jestem gotów.
Ruiny za miastem są starsze i sięgają głębiej niż myślisz. W najdalszej komnacie poszukaj skrzyni. W niej znajdziesz okruch.
No, spoko. Brzmi dość prosto.
Pozostaje tylko jedna sprawa. Potrzebujesz kogoś do pomocy.
No, fajnie, że jest wszystko słychać.
Ale Georg mówi, że ruiny zostały opanowane przez plemiona jaszczurców.
I właśnie dlatego musisz iść. Co dwie głowy, to nie jedna. Nie można ani chwili dłużej udawać, że nie słyszymy jęków rannych. Znajdź okruch. Znajdź i przynieś tutaj.
No, spoko.
Bez obrazy, ale przez twojego ojca jeżą mi się włosy na karku. Ale jeśli zamierzamy to zrobić, powinniśmy się pośpieszyć. To chyba pilna sprawa.
Jestem gotów.
Ta ścieżka, która prowadzi wzdłuż rzeki, najszybciej zaprowadzi nas na bagna. Mam nadzieję, że łatwo znajdziemy ruiny. Możemy tam spędzić całą noc.
No, spoko. To już wiemy, jaki mamy cel.
Minęły wieki, odkąd ostatni raz zapuściłem się tak daleko na bagno. Przed nami trochę kluczenia i zakrętów, zanim dotrzemy do ruin. Podejrzewam, że przed nami nie tylko jaszczurce, więc... Prowadź.
Więc prowadź. No, to, to, to fajnie. Dobra. Załatwimy go, tego żuka. Dobra. A gdzie ten pewil cały? No. Dlaczego on jest... Co ty miał takiego, że...
On jest na serio taki... Dobra, tutaj chyba skończymy odcinek. Dzięki za uwagę. Cześć.